Witam na moim kanale Najlepsze ciasta u Heleny, przepis i składniki na końcu filmu. Orzechowa przystań. Składniki. Biszkopt orzechowy, 5 jajek, 3/4 szklanki cukru, pół szklanki mąki pszennej tortowej, pół szklanki mielonych orzechów włoskich, 1 łyżeczka proszku do pieczenia, krem śmietankowo-orzechowy, 400 g mascarpone, 400 ml śmietanki 30-36%, 3 łyżki cukru pudru, 100 g posiekanych orzechów włoskich, uprażonych, 2 łyżki masy kajmakowej, opcjonalnie dla słodyczy i karmelowego posmaku. Poncz, 100 ml mleka, 1 łyżeczka kawy rozpuszczalnej, 1 łyżka likieru orzechowego, opcjonalnie. Polewa karmelowa, 100 g cukru, 40 g masła, 80 ml śmietanki 30%, garść orzechów włoskich do dekoracji. Wykonanie. Biszkopt orzechowy, ubij białka na sztywno, dodając stopniowo cukier. Dodaj żółtka i delikatnie wmieszaj. Połącz z przesianą mąką, proszkiem i mielonymi orzechami. Piecz w 170 stopniach Celsjusza około 30 minut do suchego patyczka. Wystudź i przekrój na dwa blaty. Krem. Ubij śmietankę z cukrem pudrem. Dodaj mascarpone i delikatnie wymieszaj. Dodaj kajmak i posiekane orzechy, wymieszaj na gładką masę. Polewa karmelowa. W rondelku rozpuść cukier, aż zrobi się złocisty. Dodaj masło, wymieszaj. Wlej śmietankę i zagotuj. Odstaw do lekkiego przestudzenia. Przekładanie. Pierwszy blat biszkoptu nasącz ponczem, posmaruj połową kremu. Połóż drugi blat, znów nasącz i posmaruj resztą kremu. Polej polewą karmelową i udekoruj orzechami. Wstaw do lodówki na minimum 3-4 godziny, najlepiej na całą noc. Orzechowa przystań to ciasto o wyrazistym, orzechowym smaku, przełamane słodyczą kajmaku i lekkością kremu, idealne na jesienne i zimowe spotkania. Życzę smacznego. Subskrybuj mój kanał i postaw łapkę w górę.
Ty i ja na zawsze tak, miłość nas jak księżyc znak, choć burze mogą przyjść. Nic nas nie zatrzyma, w to musisz mi wierzyć.
Witam na moim kanale Najlepsze ciasta u Heleny, przepis i składniki na końcu filmu. Ciasto tropikalna bryza. Składniki. Biszkopt. 5 jajek. 3/4 szklanki cukru. 1 szklanka mąki pszennej. 1 łyżeczka proszku do pieczenia. Krem jogurtowo-śmietankowy, 500 g jogurtu greckiego gęstego, naturalnego. 300 ml śmietanki 30%.
3 łyżki cukru pudru. 3 łyżeczki żelatyny plus 3 łyżki wody. Masa owocowa, 1 puszka ananasa w syropie. 2 mango zmiksowane. 2 kiwi. 1 granat, ziarenka. 1 galaretka brzoskwiniowa lub pomarańczowa. Przygotowanie. Biszkopt. Oddziel białka od żółtek. Ubij białka na sztywną pianę, stopniowo dodając cukier. Wmieszaj żółtka, a na końcu mąkę z proszkiem do pieczenia. Piecz w 180 stopniach Celsjusza przez około 25 minut. Wystudź. Krem. Śmietankę ubij na sztywno. Jogurt wymieszaj z cukrem pudrem. Żelatynę rozpuść w gorącej wodzie, wystudź i wmieszaj do jogurtu. Połącz z bitą śmietaną. Rozsmaruj krem na wystudzonym biszkopcie. Warstwa owocowa. Owoce pokrój na mniejsze kawałki, ananas, mango, kiwi. Rozsyp na kremie, dodaj ziarenka granatu. Galaretkę przygotuj w połowie wody podanej na opakowaniu, wystudź, aż zacznie tężeć i wylej na owoce. Wstaw ciasto na minimum 3 godziny do lodówki, najlepiej na całą noc. Lekki, orzeźwiający biszkopt z kremem jogurtowym i egzotyczną mieszanką owoców dokładnie jak morska bryza w tropikach. Życzę smacznego. Subskrybuj mój kanał i postaw łapkę w górę.
Czuję drżenie, gdzieś w sercu mi gra. Twoja obecność jak miłosna gra. Powiedz, że to nie koniec, że wciąż płonie ten płomień. W twoich ramionach chcę być jak muzyka, niech trwa ta myśl. Wciąż cię pragnę, wciąż cię chcę, jak światło w ciemności, jak pierwszy dzień. Wciąż cię pragnę, wciąż czuję cię, nie uciekaj proszę, zostań tu, gdzie jest.
Witam na moim kanale Najlepsze ciasta u Heleny, przepis i składniki na końcu filmu. Ciasto cytrynowe słońce. Składniki. Biszkopt. 4 jajka. 3/4 szklanki cukru. 3/4 szklanki mąki pszennej. 1 łyżeczka proszku do pieczenia. Krem cytrynowy, 500 ml mleka. 2 cytryny, sok i skórka. 2 żółtka. 3 łyżki mąki ziemniaczanej.
2 łyżki mąki pszennej. Pół szklanki cukru. 150 g masła. Warstwa wierzchnia, 2 galaretki cytrynowe. 600 ml gorącej wody. Plasterki cytryny do dekoracji. Przygotowanie. Biszkopt. Ubij białka na sztywną pianę, dodaj stopniowo cukier, a następnie żółtka. Delikatnie wmieszaj mąkę z proszkiem do pieczenia. Piecz w 180 stopniach Celsjusza przez około 20-25 minut. Wystudź. Krem cytrynowy. W części mleka rozpuść mąki i żółtka. Resztę mleka zagotuj z cukrem, sokiem i skórką z cytryny. Wlej mieszankę z mąką i ugotuj budyń. Ostudź, a następnie utrzyj z miękkim masłem. Rozsmaruj krem na biszkopcie. Galaretka. Rozpuść galaretki w 600 ml gorącej wody, ostudź do lekkiego tężenia. Wylej na krem. Ułóż plasterki cytryny dla dekoracji. Wstaw do lodówki na kilka godzin, najlepiej na noc. Jasne, słoneczne ciasto z cytrynowym kremem i galaretką orzeźwiające, lekkie i efektowne jak letnie promienie słońca. Życzę smacznego. Subskrybuj mój kanał i postaw łapkę w górę.
Każdy krok to inna gra. Czujesz dreszcz, czujesz moc. Tylko jedna noc. Tylko jedna noc. Nie pytaj gdzie, nie pytaj jak. Zatrzymaj czas, zatrzymaj świat. Tylko jedna noc, tylko my i gwiazdy. Tylko jedna noc, w sercach ogień jazdy. Tylko jedna noc, krótka jak sen. Więcej nie chcę, więcej nie wiem.